Bonjour, ça va, moi drodzy. Dzisiaj Weronika Baszak gra na e, korcie tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy Arena, więc fajny, duży e, show court. E, trzecia runda, czyli walka o ćwierćfinał. Trzymamy kciuki. Tak, bo to e, akcent polski, jeszcze oczywiście dla Lori w debla i jeszcze mamy mixta, e, który wystąpi na Rod Laver Arena. Ostatni mecz e, dnia z australijskimi dzikimi kartami, więc w teorii jest szansa na połówkę. A połówka to już blisko finału i tak dalej, i tak dalej. No więc tak się zapowiada dzionek. Hokus pokus, czary mary. Gaju wygrał z Matuchem dwa gary. Nie no, dobra, dwa sety. E, sześć zero, sześć cztery wygrywa Gaju. Pierwsza sensacja na Mistrzostwach Polski. E, drugi taki dosyć ciekawy wynik. Dębowy pokonuje Skonia sześć cztery, sześć cztery. No i tak, dzisiaj mój faworyt rywalizuje, mój faworyt, czyli Piotrek Galus. E, ciekawy mecz, bo chyba hit pierwszych rund mimo wszystko e, z Davidem Taczamą, który na mistrzostwach do lat e, dwudziestu trzech, tak, w Bytomiu, bodajże, o ile dobrze pamiętam, mocno tam pokrzyżował plany i mocno napsuł krwi mojemu Filipowi Kolasińskiemu, znaczy mojemu, no, mojemu ulubieńcowi, o, może tak. Więc ciekawy pojedynek, no, no. Mm. Lori wygrywa ćwiarteczkę debelka dziesięć siedem w superze i jest już w półfinale, więc bardzo blisko meczu tytułu, ale na razie trzeba myśleć jeszcze o połówce. Graty Lori i walcz tam ładnie. Ta pani taka uśmiechnięta, Weronika Baszak, awansowała do ćwierćfinału juniorskiego Australian Open, pokonując w trzeciej rundzie Rosjankę sześć siedem, sześć dwa, sześć dwa. I króciutko statystyki. Wspaniały, dobry serwis Weroniki, to jej główna broń, e, myślę. E, sześćdziesiąt osiem procent trafionego pierwszego serwisu, dużo asów, osiem, pięć debli, czterdzieści cztery winnery, imponująca liczba. Co prawda też sporo błędów, bo e, niewymuszonych, bo czterdzieści trzy, no ale przy tak e, dosyć ofensywnej grze te błędy trzeba też zrobić. Znaczy nie trzeba, ale się zdarzają. No i fajnie, Wera w ćwiartce, brawo. A tak wygląda Federation Square, które często widzicie w telewizji. A tak wygląda na żywo. Kupa ludzi, wszyscy oglądają, nawet Ulka. Reporter też człowiek.
Rafa ma całkiem spory problem, bo zero dwa w setach. I ten tiebreak troszkę pechowo. No i mogę was już poinformować, bo najpiękniejszy zawodnik w polskim tenisie, czyli Miki Śmiergała, podał mi rewelacyjne wieści. Mój faworyt Piotrek Galus wygrywa hit pierwszej rundy z Davidem Taczału siedem pięć, sześć trzy i awansował do drugiej rundy. Brawo Galusik i oczywiście powodzonka dalej. Widzieliście, co się Domino zesrał na przy pięć cztery? Widzieliście, też człowiek też się potrafi zesrać, ale ciekawe co dalej. Yeah! Vamos, Rafa! Nie. Jo pierdzielę. Yeah! Vamos, Rafa! La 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 bimba. Dominik Thiem jednak trzy jeden w setach pokonuje Rafaela Nadala. Nie boli serce, bo byłem za Rafą, co nie zmienia faktu, że naprawdę fenomenalny mecz i trzeba dodać respekt Rafie, że walczył do końca, a Dominik pokazał po prostu klasę. Co było istotne i co można było zauważyć w tym meczu, to, zauwa- to ilość błędów sędziowskich. Zobaczcie, ile razy był challenge Rafa, jednak mimo wszystko ten challenge brał i był na jego korzyść, ale gdyby nie błędy sędziowskie, być może, albo inaczej, gdyby nie było challenge'u, Rafa by te punkty przegrywał. Błędy sędziowskie, jeśli chodzi o liniowych, dzisiaj były duże. Nie wypaczyły na szczęście wyniku meczu, ale były duże.
He'll win the French Open anyway.
Yeah, I know, I know, but we love Aussie also. <laughs> A to już zapowiedź tego, co wydarzy się jutro. Pojedynek Djokovica z Federerem.
You think I'm old and all that, but it doesn't scare me when I go into it into a big match against any player who's who's in their prime right now.
Now back up from Federer's netted. Djokovic raises his arms, and it just shows that Federer had to be his absolute best just to stay with Djokovic.
Let the better player win.
Ale będzie meczycho. Wow.
So what a match.
Dosłownie minęło dziesięć piętnaście minut, kiedy zakończył swój mecz Dominik Thiem z Rafaelem Nadalem i na Rod Laver Arena powinni teraz wyjść nasi zawodnicy Łukasz Kubot i Iga Świątek, którzy zagrają z parą australijską dziką kartą swój ćwierćfinał miksta. Słuchajcie, przed chwilą, mówię, dziesięć piętnaście minut, tu nie było gdzie postawić stopy. Dosłownie stopy, nie tylko moje czterdzieści siedem i pół, ale nawet Uli czterdzieści, czy tam trzydzieści dziewięć. Tak? Tu było wszystko full. Nagle wszyscy uciekli. My też się zwijamy, ale do pokoju i oglądamy naszych Polaków.
Now on court. Late start. Approximately, what is it now?
Simona Halep jeden jeden pokonuje Anett Kontaveit. Muguruza dwa zero w setach Pawliuczenkową. Wawrinka przegrywa ze Zverevem trzy jeden i Dominik Thiem trzy jeden wygrywa z Rafaelem Nadalem. Oczywiście również Weronika Baszak w ćwierć. Uff. <laughs> Niestety to jest koniec. Sensacyjna porażka, chyba tak trzeba powiedzieć, pary Świątek-Kubot, bo na papierze byli zdecydowanymi faworytami, ale niestety to jest piękno sportu. Nasi przegrywają w ćwierćfinale, ale i tak ich kochamy. Na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Bang!